Cześć, tu Iwona, witajcie ponownie na kanale Stylololo. Dzisiaj zapraszam Was na film z tygodniem moich strojów dnia w czasie kwarantanny. Stroje są takie podomowe, aczkolwiek nie takie najbardziej dresowe. O tym, czym są dla mnie takie najbardziej dresowe stroje po domu, opowiadałam właśnie w całym filmie, który poświęcony był temu, co ja noszę po domu, co mi się sprawdza i tak dalej. Jeżeli nie widzieliście, to zapraszam do obejrzenia. Link będzie tutaj w karcie. Natomiast miałam taki moment, że po prostu trochę znowu mi się za-, zaczęło chcieć lepiej um, ubierać, jeżeli mogę tak to powiedzieć. I spontanicznie stwierdziłam, że dobra, to nagram przez tydzień stroje dnia i właśnie to, co będę nosić. Zakładałam, że może być różnie, ale stwierdziłam, że no zobaczymy.
Zaczynamy dzisiaj od czegoś bardzo prostego, aczkolwiek no, myślę, że wszystkie te stroje w miarę będą, będą proste, no bo jednak e, chodzę w nich po prostu po domu, muszą być przede wszystkim wygodne. Założyłam biały t-shirt w serek. E, T-shirt jest z Uniqlo. Jeżeli kiedykolwiek będziecie mieli okazję wejść do Uniqlo albo zamówić coś z Uniqlo, to te t-shirty są super. To jest um, bawełna e, Supima, czyli ta bawełna takiej najwyższej jakości. I e, w sumie cała jestem w Uniqlo, <laughs> bo spodnie właśnie e, też są z Uniqlo. One są takie e, dość luźne i troszkę są lekko wygniecione, to dlatego, że niedawno wyciągałam je z, z kosza na rzeczy letnie. Także no tak, tak trochę wyglądają, ale to nie jest istotne. I do tego mam klapki z Forever twenty one. Podjęłam decyzję, że w sumie praktycznie w nich nie chodzę na zewnątrz, więc mogę je przeznaczyć na klapki do chodzenia po domu. Um, przyznam, że no właśnie przez to, że one są takie satynowe i lekko ozdobne, to od razu lepiej się czuję po prostu. Więc dzisiaj wyglądam tak bardzo prosto. Nie wiem, czy to poprawiająca się cały czas pogoda, czy to, że już po prostu chciałabym tak strasznie, żeby normalność jakaś wróciła. A czy może to, że po prostu parę dni temu stwierdziłam, że nie, że czas się zacząć po prostu normalnie ubierać, bo inaczej zwariuję, ale e, powiem, że dobrze to na mnie wpływa. Nawet, nawet od dwóch dni zachciało mi się trochę pomalować, mm, więc e, no, jakoś tak Mam wrażenie, że wracam do życia. W każdym razie dzisiaj na sobie mam bardzo prostą rzecz, bo mam na sobie sukienkę. A jest coraz cieplej, może na dworze jeszcze nie, ale w domu już jest, są takie temperatury, no prawie niemalże wakacyjne. Więc założyłam sukienkę. Sukienka jest z Kosa. I to jest taki ich model, który mam wrażenie, że co, co roku wraca, um, tylko w różnych wariantach kolorystycznych. Moja sukienka ma pięć lat, jakoś tak, i powiem, że trzyma się rewelacyjnie. Trochę już ten, ten zielony kolor może nie jest tak intensywny, jak był wcześniej, ale na przykład ta góra, która jest po prostu z bawełny, cały czas jest tak samo ciemna. Także ta sukienka na razie no, wygląda cały czas po prostu dobrze, więc, więc ją noszę. Kolejny już sezon. Ja mamy trzeci dzień i kurde, skończyło się. Nie zakładanie dresów. Nie wiem jak wy, ale ja mam po prostu podczas tej kwarantanny czasem takie po prostu huśtawki nastrojów, że no właśnie. Ostatnie dwa dni było super, dzisiaj już jest gorzej, też czuję się tak gorzej fizycznie. Nie wiem, czy to jest kwestia pogody, jest paskudna pogoda. I od razu chce mi się spać i, i, i nie chce mi się nic. Więc założyłam dzisiaj bluzę. Bluza marki Champion, ale nie poszłam całkiem w dresy. Stwierdziłam, że dobra, założę bluzę, bo w sumie jest zimno, więc, więc bluza się nada idealnie na dzisiaj, ale założyłam cygaretki czerwone do tego. Cygaretki są z Zary. Mam już je kilka lat i teraz w tym sezonie są dostępne w czterech kolorach, jeżeli byście się zastanawiali. A, są super te spodnie. Mam nadzieję, że, że na jesień będą dostępne w granacie, bo już kiedyś miałam w granacie i chciałabym ponownie sobie kupić. Także dzisiaj taki półdresowy strój dnia, ale no cóż, szczerze mówiąc po prostu absolutnie mi się nie chce dzisiaj ubierać, nie chciało mi się dzisiaj pomalować ani nic. Um, także no, jestem tutaj autentyczna, nie będę udawać, że założyłam coś innego, skoro nie założyłam. No, mamy kolejny dzień. Dziś już e, dla odmiany jestem w trochę lepszym nastroju. Myślę, że to, że za oknem jest piękne słońce i bardzo ładna pogoda, miało <laughs> duży wpływ na to. Dlatego jestem pomalowana. To głównie dlatego, że zaraz będę nagrywać film na jutro. I powiem szczerze, że trochę ta kwarantanna <laughs> spowodowała, że czasem siebie nie poznaję, bo nigdy chyba wcześniej nie zdarzało mi się, a w każdym razie bardzo rzadko, żeby nagrywać dzień wcześniej. Zawsze jednak robię to z wyprzedzeniem.
No ale trochę warunki się pozmieniały, jakoś tak też i ochota, i nastroje, i wszystko. No. Na sobie mam dzisiaj koszulę z second handu marki Babolat. Pokazywałam ją w ostatnich zakupach, to jest mój właśnie taki jeden z ostatnich zakupów przed kwarantanną. I do tego założyłam różowe spodnie, one są z Bershki i mam cały taki garnitur. I o tych spodniach zazwyczaj zapominam, bo one wiszą właśnie razem z marynarką. I zapominam, że je mam, dopóki marynarki nie zakładam. Ale ostatnio sobie przypomniałam, że przecież mam takie różowe spodnie i że w sumie mogłabym je nosić częściej tak osobno. Um, także taki prosty strój dnia. Ta koszula jest, jest taka dość artystyczna. To jest dość długa i jest wygodna, luźna, więc fajna też po domu, właśnie nie tylko do nagrywania. Spodnie też są bardzo wygodne. No i co? Wyglądam dzisiaj tak. Dzisiejsza pogoda nie rozpieszcza i nie zanosi się, żeby jutro miało być lepiej, nawet jeszcze gorzej, bo jakiś prąd arktyczny czy coś w tym stylu. Więc chyba jutro będę szukała swetrów gdzieś tam, które już pochowałam. No ale dzisiaj też musiałam się troszeczkę cieplej ubrać um, i założyłam taki t-shirt z długim rękawem z And Other Stories. Ja lubię rzeczy z długim rękawem, aczkolwiek często jak chodzę po domu, to po prostu przeszkadzają mi te długie rękawy, więc je sobie podwijam i tutaj po prostu zawinęłam sobie trochę, więc się zrobił z tego taki rękaw trzy czwarte. I do tego spodnie z Uniqlo, które miałam już w tym tygodniu na sobie. Jakoś miałam ochotę na trochę koloru i stwierdziłam, że te spodnie będą super przez to, że są właśnie takie luźne i wygodne. No i do tego podomowe klapki. Także dziś wyglądam tak. Wczorajszy dzień był jednym z tych, co to o godzinie drugiej po południu człowiek orientuje się, że dalej leży na kanapie w piżamie. Jedyne co zrobił, to zjadł śniadanie. Więc wczoraj nie, już nie nagrałam stroju dnia. Miałam na sobie po prostu dżinsy, rurki, e, takie, które kiedyś nosiłam normalnie, natomiast e, teraz już nie noszę. E, I odkryłam je niedawno i zaczęłam je nosić po domu, bo są takie w miarę elastyczne, dlatego miałam żółtą bluzę swoją i tyle, bo wczoraj było bardzo zimno. Dzisiaj jest cieplej i właśnie będziemy wychodzić. Postanowiliśmy zrobić sobie przyjemność i pójść kupić śniadanie do takiego miejsca, które robi bajgle.
I potem przejść się po prostu trochę, korzystając z dobrej pogody. Tutaj w tej naszej okolicy jest, jest tak sporo miejsc, że można sobie po prostu pochodzić i nie ma za dużo ludzi. Także mam nadzieję, że tak będzie dzisiaj. A co mam na sobie? Na sobie mam mm, granatowy sweterek z Zary. Do tego, o, spodnie w sumie też są z Zary. Cygaretki czerwone, konwersy białe i założyłam marynarkę jako okrycie wierzchnie. Um, także mam nadzieję, że nie zmarznę. No, ma być kilkanaście stopni, więc chyba powinno być ok. Nie wiem, czy jeszcze coś na szyję może założę. No. I wyglądam tak. To jest ostatni strój dnia z tego tygodnia.
To już wszystko, jeżeli chodzi o ten film. Podzielcie się ze mną w komentarzach tym właśnie, jak to u Was wygląda, jeżeli chodzi o stroje, które nosicie po domu podczas kwarantanny, czy w ogóle po domu. Nieważne, czy w weekend, czy jeżeli pracujecie w domu. Jeśli podobał Wam się ten film, to zostawcie kciuka w górę. Jak zawsze zachęcam też do subskrypcji kanału i do zobaczenia w moich następnych filmach. Cześć!